Cześć kochani, tu Adrianna i zapraszam Was dzisiaj na film 20 sposobów na pomadkę do ust. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie, żeby ta seria trwała i żebym robiła jakieś sposoby na inne kosmetyki, to zostawiajcie dużego kciuka w górę. Używajcie naturalnych pomadek, ponieważ będą do tego najlepsze i pamiętajcie o wzięciu udziału w rozdaniu na Facebooku, gdzie do wygrania jest Beauty Blender. Jeżeli chcecie, żeby wasze perfumy dłużej się utrzymywały, to w miejsce, gdzie chcecie zaaplikować perfumy, nałóżcie pomadkę i spryskajcie to miejsce perfumami. Zapach będzie się wtedy dużo dłużej utrzymywał. Nie bez przyczyny nasze babcie używały perfum w kremie. Jeżeli lubisz mocny efekt rozświetlenia, to na początku nałóż na kości policzkowe trochę pomadki, a dopiero później rozświetlacz. Dzięki temu uzyskasz na policzkach piękny efekt tafli. Jeżeli tak jak ja macie zawsze brudne okulary, ale nigdy nie macie płynu do wyczyszczenia ich, to nałóżcie na nie pomadkę. O tak, nie żartuję. I delikatnie, ale dokładnie wytrzyjcie. Po kilku chwilach wasze okulary będą idealnie czyste i błyszczące. Jeżeli chcesz, żeby twoje brwi były gęste i ciemne, to co wieczór nakładaj na nie naturalną pomadkę, która będzie zawierała w sobie olejek rycynowy. Jeżeli skończyła wam się pomadka i zastanawiacie się, co zrobić z pustym opakowaniem, to możecie na przykład wykorzystać go jako skrytkę na tampona. Kiedy włożycie go do pustego opakowania, a później do jeansów, będziecie mogły bez problemu powiedzieć, że idziecie do łazienki poprawić makijaż. Jeżeli po chorobie okolica wokół twojego nosa jest cała czerwona, to nakładaj na nią pomadkę do ust. Pamiętaj tylko, żeby nie nakładać ją wprost z opakowania, żeby do pomadki nie przenikły bakterie, albo używaj oddzielnej pomadki do tego. Jeżeli w niedrogi sposób chcecie stworzyć eyeliner, to weźcie czarny cień, nałóżcie na pędzelek troszeczkę pomadki i pomieszajcie z cieniem. Spójrzcie, jaka piękna i mocna kreska nam wychodzi. Macie problem z suchymi i pękającymi łokciami? Zaaplikujcie na noc trochę pomadki i problem zażegnany. Jeżeli na ręku zablokował Wam się pierścionek i w żaden sposób nie możecie go zdjąć, to nałóżcie wokół pierścionka pomadkę i olejki zawarte w pomadce spowodują, że pierścionek bardzo łatwo zsunie się z palca. Jeżeli chcesz optycznie powiększyć swoje usta, to nałóż na łuk kupidyna trochę pomadki. Pomadka przez swoją tłustość będzie zbierała tam światło, a usta będą wydawać się pełniejsze i większe. Jeżeli malujecie paznokcie i nie chcecie ubrudzić sobie skórek i okolic paznokcia, to zabezpieczcie go pomadką. Olejki zawarte w pomadce spowodują, że nawet jeżeli pomalujecie lakierem skórki, to lakier nie przywrze do nich i po zmyciu rąk będziecie miały piękny manicure. Tadam! Skończył Ci się żel do brwi? Żaden problem. Pomadka do ust sprawdzi się równie dobrze, a do tego nada brwiom piękny, naturalny blask. Jeżeli chcecie wyjść na spacer, a za oknem panuje mróz, to nigdy nie nakładajcie na ręce kremu opartego na wodzie. Jeżeli chcecie ochronić ręce, to dużo lepiej sprawdzi się oderwany kawałek pomadki, który bardzo dobrze ochroni dłonie. Jeżeli chcecie zadbać o końcówki, ale nie macie specjalistycznego olejku, to możecie na nie nałożyć trochę pomadki. Czy wiecie, że pomadka do ust, która w składzie ma olejek rycynowy, przyspieszy Wam wzrost paznokci? Jeżeli regularnie będziecie ją wmasowywały w paznokcie, to będziecie się cieszyły pięknymi i długimi paznokciami. A jeżeli Twoje włosy się elektryzują i wokół głowy masz mnóstwo odstających antenek, to nałóż pomadkę na dłoń i przygładź włosy. Nakładanie pomadki do ust na skórki spowoduje, że będą miękkie i nie będą się tak zadzierały. Problem z suchymi i pękającymi piętami a la Sahara? Weź trochę ułamanej pomadki i grube skarpeciory. Możesz na przykład pożyczyć od taty albo od chłopaka, jeżeli masz szczęście. Nałóż na stopy pomadkę, załóż skarpetki i pójdź tak spać. Rano obudzisz się z pięknymi i miękkimi stopami. Co wieczór na szczoteczkę do rzęs nakładaj trochę pomadki i aplikuj na rzęsy. Dzięki temu będą dużo dłuższe i elastyczniejsze. Jeżeli chcesz uwypuklić swoje obojczyki, to nałóż na nie trochę pomadki. Dzięki temu będą skupiały wokół siebie blask i zwracały większą uwagę. Tak, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kontynuacji tej serii, to zostawiajcie kciuka w górę i piszcie mi to w komentarzach. Koniecznie zasubskrybujcie kanał i weźcie udział w rozdaniu na Facebooku, gdzie teraz do wygrania jest Beauty Blender. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mua! Pa, pa, do zobaczenia.